Znalazłeś monetę? Nie ignoruj jej. Dziś temat prosty, ale pełen mocy, bo nie chodzi o wartość, tylko o znak. Zdarzyło Ci się kiedyś znaleźć monetę na ulicy? Jeden grosz, pięć groszy, dziesięć. Taka mała rzecz, zwykła, większość ludzi ją mija, czasem z lekceważeniem. Co to za pieniądz? A jednak, jeśli jesteś osobą, która pracuje ze swoją energią, świadomością i przepływem, to taka moneta to nie przypadek. To sygnał. Moneta na twojej drodze może być jak szept od życia. Pieniądze są blisko, przychodzą, jesteś gotowy. Ale uwaga, życie daje ci tyle, ile umiesz przyjąć. A jeśli nawet tej najmniejszej formy nie chcesz, to jaki komunikat wysyłasz? Nie potrzebuję, to bez znaczenia, nie szanuję pieniędzy. I zgadnij, co się wtedy dzieje. Przepływ się zatrzymuje. Dlatego, kiedy widzisz monetę, zatrzymaj się. Schyl się z intencją, podnieś ją z czułością i powiedz coś prostego, ale silnego. Dziękuję, przyjmuję, jestem gotowa, gotowy na więcej. W ten sposób mówisz swojej podświadomości, nie boję się przyjmować, nawet w najmniejszej formie. I nie chodzi o przesądy, chodzi o energetyczną zgodę, o gest, o szacunek do pieniędzy, nie jako liczby, ale jako gościa. Bo jeśli nie otworzysz drzwi groszowi, to jak mają przyjść tysiące? Zacznij od drobnych rzeczy. Moneta, porządek w portfelu, słowo wdzięczności przy zakupie. To są mikrorytuały, które zmieniają Twoje nastawienie. A jak zmienisz nastawienie, zmienisz rzeczywistość. Pieniądze to nie tylko arkusze kalkulacyjne i ciężka praca, to także energia, obecność i relacja. I dziś możesz te relacje zacząć budować na nowo. A jeśli czujesz, że chcesz głębiej zanurzyć się w temat pieniędzy, nie tylko jako kwoty na koncie, ale jako świadomej obecności w Twoim życiu, to zapraszam Cię na mój kurs wideo Przyciąganie pieniędzy. To nie jest tylko kurs o finansach, to transformująca podróż do Twojej relacji z pieniędzmi, wartością, obfitością i zaufaniem do życia.
Zmienisz nie tylko nastawienie, ale całe pole, które wysyłasz. Przestaniesz gonić, zaczniesz przyciągać. Link znajdziesz w opisie. Zajrzyj, jeśli czujesz gotowość, a jeśli nie, po prostu wracaj tutaj krok po kroku. Dziękuję, że jesteś i nie zapomnij, jeśli dziś znajdziesz monetę, nie ignoruj jej. To może być początek nowej historii.